Nie wiem, czy widzicie, co jest za nami, ale jeżeli poznajecie, to niestety wiecie, że oznacza to już, że naszej podróży przyszedł koniec. Jesteśmy na lotnisku w Maladze, może będzie widać jakieś samoloty, a nie widać. I za minut paręnaście, parędziesiąt odlatujemy do Warszawy, niestety. Jest ci smutno, Bartek, z tego powodu?
No jest smutno, ale ma to swoje plusy i minusy. Z jednej strony chcemy wrócić, z drugiej strony chcemy już wyjechać w kolejną podróż. Już niedługo.
Tak, ale Malaga żegna nas piękną pogodą. dwadzieścia dwa stopnie, ciepła. Bardzo się cieszymy, że ci, którzy zostają w Maladze dłużej, będą mieli ładną pogodę chociaż.
Tak, myślimy, mamy już teraz pełno myśli w głowie na temat, czego nas ta podróż nauczyła, co już teraz wiemy, czego nie wiedzieliśmy wcześniej. Jest pełno rzeczy, których, których nie wiedzieliśmy przed, przed, przed wyjazdem w taką podróż, którą już teraz, które teraz wiemy i błędy, których już nie popełnimy, ale też plusy tego wyjazdu, ile rzeczy się fajnych nauczyliśmy i ludzi fajnych poznaliśmy, także
I, i będziemy, tak, tak, i będziemy chcieli na pewno się podzielić naszymi małymi doświadczeniami z wami. A poza tym, co jeszcze?
no jakieś podsumowanie na pewno zrobimy jeszcze jakieś wszystkiego, czego się nauczyliśmy, wszystkich fajnych ludzi, których poznaliśmy.
Tak, powiemy wszystko, czego się nauczyliśmy. I już mamy pomysły na kolejne podróże i na pewno te podróże będą, więc może ktoś chce jechać z nami. To będzie fajnie.
Cokolwiek? Ktoś?
Coś?
Ktoś się zgłasza?
Coś? Coś? Nie. Na razie nie, ale może znajdą się chętni. Pojedziemy razem.
Zaraz pokażemy wam jeszcze, jak wygląda nasz samolot, którym będziemy lecieli, bo już, już można go zobaczyć, także chwila, mała, krótka pauza i zaraz wam pokażemy. Tak, także już widać nasz samolot już jest gotowy, można się do niego już ładować powoli. Myślę, że zaraz będziemy wskakiwać. Yy... O, już, o, odpalił silniki. Także zaraz będziemy się pakować i lecimy do was.